Siemanko, moi kochani, z tej strony MusiceKeila, zapraszam was na kolejny odcinek na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku w końcu zagramy sobie w Tokę Bokę. Naprawdę. Pewnie oczekujecie wyjaśnień, dlaczego. Przepraszam. Dlaczego tak długo mnie nie było? Nie było mnie tak długo, o, gołąb jakiś i drugi gołąb. Nie było mnie tak długo, ponieważ zepsułam telefon. Dostałam inny, taki stary go używałam, ale na tamtym starym nie mogłam mieć Toki Boki, bo nie miałam na nim miejsca. Do tego jeszcze laptop mi się zepsuł, a ja wrzucałam tylko z laptopa. A jak już laptop się naprawił, to dopiero to jeszcze tego nowego telefonu nie miałam. Dlatego są filmiki z Gacha w tej chwili. Przepraszam za to moje ziewanie, ale u mnie w tej chwili jest 7:30, 40. No plus minus. I dzisiaj w końcu sobie zagramy w Tokę Bokę. Ja nawet nie chodziło nawet o nagrywanie ekranu, że wrzucanie. Ja w ogóle Toki Boki u siebie nie miałam. Muszę dopiero zobaczyć jakieś nowości, jakieś rzeczy. Ja jeszcze kilka dodatków będę musiała kupić. Tutaj mamy gołębie, dwa, to niech sobie tu będą. O, ten filmik też nie może być za długi. Bo również mam limit czasowy na Tokę Bokę. Ale spokojnie, będę już wrzucała filmy, przynajmniej się postaram wrzucać je regularnie. A tutaj, jak już widzicie, coś zaczęłam robić, a więc zaczęłam robić moją postać. Ale nie chodzi mi o postać z Gacha, tylko Gacha, przepraszam, pomyliło mi się z Gacha. Tylko moją postać, czyli postać, którą będę ja. A później będziemy robić tamto. Tylko da się jakąś inną do tego oczy. Ja zawsze biorę jedne oczy. No. Mały nosek, daleko mi nie trzeba, mały nosek, tylko ja się w ogóle odzwyczaiłam od tych z Toki Boki, więc nie do końca wiem co, gdzie, jak tu ma być. Więc jeszcze mi się trochę spać chce, ale jestem pewna, że nie zasnę. Do szkoły dzisiaj idę, no później w sumie niż normalnie. Dzisiaj idę na 11. A muszę jeszcze ogarnąć królikowi, bo mamy króliczka. Bye.
Nie, ale spokojnie zdąży się wyrobić. Tak, tak. Jakąś bluzkę może to w sumie jest taki mój styl. Ale nie, tak jakoś siebie nie widzę. To ja. Może tego <laughs> lisa sobie wezmę. Jakich obozek ja nie noszę? O. No dobra. I to będzie moja postać ogólnie w toca boca. To było takie wyjście moje, a teraz takie byśmy mogli zrobić intro i zrobić normalne, ale mi się nie chce, więc no. Na serio mi się nie chce, jestem jeszcze zmęczona. A więc my sobie teraz zrobimy naszą rodzinkę. A, i ostrzegam, ta rodzinka, która była przez ten jakiś czas, gdzie tam była. Czekaj, kto tam był? Poczekajcie, a sprawdzę tylko najpierw. Ta rodzinka, której nagrałam, że wakacje w Dubaju są. Ile to było odcinków ogólnie? Muszę sprawdzić. Czekajcie, muszę sprawdzić, bo nie za dużo tych odcinków na pewno było. Ja chciałam was poinformować, że póki nie nagram wystarczającej liczby z tej rodzinki odcinków, jeszcze tamte odcinki będą, ale za jakieś takie 7 odcinków z tego po prostu tamte odcinki już usunę. Ile to było? Nowa rodzinka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. 7 odcinków, no. Więc żeby było tak na równo nawet. Dobrze, teraz musimy się zastanowić nad jakąś rodzinką. Najpierw mama. Mamy, ja prawie wszystkie robię takie same. Więc no, ja nie wiem czemu, ale mamie może coś tam zmienię, nie wiem, jakąś fajną fryzurę jej może zrobimy. Że w większości zawsze daję taką. Ja nie mogę się skupić z tymi oczami. Ogólnie nie wiem, czy wiecie, ale w kinach wczoraj o godzinie 10, bo ja wczoraj miałam urodziny, właśnie, no, to dokończę. W kinach grała o godzinie 10 Świnka Peppa, przygoda w kinie.
Ja takich rzeczy nie oglądam i to mnie <laughs> trochę rozśmieszyło, bo ja myślałam, że oni czegoś takiego nie wymyślą, ale okej. A co chciałam powiedzieć? Tak, dlaczego dostałam ten telefon? Bo ja na razie będę tylko w tym temacie tego telefonu. Będę się tak tłumaczyć. Dlaczego nagrywam? Na początku miałam nagrywać z mojej mamy na telefonie, ale ona niestety by nie miała moich dodatków. Więc tak i tak by nic z tego nie wyszło. Może taką bluzę czy coś. No. By nic z tego nie wyszło, więc też trochę słabo, nie myślicie? No właśnie. Ale wczoraj miałam urodziny. Miałam wczoraj urodziny, dostałam pisaki te alkoholowe, kiedyś był na nie wiem w ogóle, kiedyś był na nich taki, no, czas, że były takie super i wow. Jakbym takie miała w tamtym czasie, to była taką sigmą, nie wiem, jak to chłopacy tam mówią u mnie w klasie. Jakoś tak gadają. Jakoś ładne okulary jej dam, albo nie, ty będziesz bez okularów. Ładnie ci. No. Więc bardzo fajnie, nie no już tam jakoś źle wyglądasz bez. Teraz, no, miałam urodziny i dostałam nowy telefon, naprawdę. Ja się aż popłakałam. No dobra. Ile będzie osobowa rodzinka? 5. W brzuchu mi zaburczało, no tak, dobra. Teraz najpierw sobie rodzice, będzie mama i tata, to najważniejsze. Teraz jaka będzie ta rodzinka? Jakie tam będą występować postacie? Chłopacy, dziewczyny, ile chłopaków, ile dziewczyn, ile czego. Mi się ogólnie trochę trudno wybiera tutaj ten nos. Ten tu, o. Nie nos, tylko coś tam, kolor chyba to był. Ulala, jak stroje. Tak, zmienimy tobie fryzurę. Albo oczy zrobimy tobie zwykłe, takie okrągłe. Bo wyglądasz źle. Jakbyś chciał, jakbyś był zły wyglądasz. Gdzie tutaj wybrać? O, zwykłe oczy, no. <sighs> Jakąś czapkę może mu damy, czy coś.
Nie, ty nic nie nosisz. I ty w sumie nosisz tutaj takie okulary. Dobra. Teraz możemy zrobić sobie córkę. Czekajcie, tylko jak to zrobić? Może tak. Starszy syn. Bo najstarszy będzie syn, to tutaj zrobimy syna teraz. Po synie najstarszy będzie syn, potem będzie najstarszy. Potem najstarszy będzie ten, najstarsza będzie córka. Potem będzie bliźniaki. Będą bliźniaki, później chłopak i dziewczyna. Dwoje małych dzieci. Dwoje małych bachorówków. Ogólnie na razie nie musicie się martwić, że mi ktoś zadzwoni, bo ja wczoraj dostałam ten telefon, jeszcze karty SIM, ani niczego nie mam przełożonego. Chyba że mi zadzwoni gdzieś obok, bo muszę mieć na razie ten drugi telefon jeszcze do używania, żeby dzwonić, się kontaktować w ogóle z ludźmi na tym świecie. I poza nim. I takie tam. Teraz niektórzy pomyślą, co, ale obydwoje rodziców mają brązowe włosy, a ona będzie miała blond, to jakieś takie dziwne, nie sądzisz? No właśnie nie, mama miała brązowe, tylko sobie mama miała blond, tylko sobie przefarbowała. No właśnie, ale jakąś bluzę tobie może damy. Co myślisz o tym? O, albo czy wolisz tak? Może tak. Taka fajna. Tutaj taka bluza. Suknie ślubne, nie? Oczywiście wiem, że to nie jest ślubne. Ja wiem, że większość z was jest tutaj moimi fanami tylko z Toki Boki. Ale naprawdę zapraszam was do lajkowania moich filmów z Gacha. Bo naprawdę się staram je robiąc, a tu nikt mnie nawet nie, praktycznie nikt mnie nie wspiera. Jeśli chodzi o Gacha z moich fanów i mi się przykro robi, no. Trochę żałuję, że nie można dać komentarzy, tylko no, jeśli bym wrzuciła, że ten film nie jest, jest dla dorosłych, a ten mniejsza odbiorców, mniej odbiorców by to przyjęło. Więc no, bo może niedługo będę miała normalnie tak telefon. Będę mogła, znaczy wrzucać filmy na tego i będzie można sobie wybrać jakąś, będzie można komentarze mieć, kurde się sama pogubiłam. Ale nie teraz.
Po raz pierwszy używam tych oczu, więc się jakby co nie zdziwcie, że później wybiorę jakieś... No, jakieś później inne sobie zmienię. Bo chyba nigdy jeszcze tych oczów nie używałam, więc muszę zobaczyć, jak będzie w nich wyglądać. Może takie coś. Ja jestem bad boy, bad, bad boy. Ja jestem bad boy, bad, bad boy. Dobra, mam tutaj bad boya. Bad boya dziecko, dziecko bad boy. A, i tu będziesz nosił okularki. Dobra, zmienimy ci te oczy. I okulary jakieś będą normalne ci dam. To jest takie wcielenie zła w dobrej postaci, że tak powiem. No więc jeśli ktoś będzie od razu oburzony tym, że niektórzy mają takie włosy, a niektórzy takie, ale rodzice mają tylko te same, to zachęcam do oglądania właśnie tego odcinka. Tutaj wyjaśniłam wszystko. Więc jeśli nie pasuje, jeśli nie możecie tego kawałka znaleźć, to na przykład możecie sobie wszystko przeklikać i od nowa szukać. No tak tylko mówię. Bo ja powtarzać nie zamierzam. Nie wiem w sumie, ile nagrywamy czasu, bo chciałam teraz sprawdzić, ale nie mogę w sumie. A dlaczego? Dlatego, że przypadkiem kliknęłam na koniec rejestracji filmu. Teraz nagrywam drugi raz. Jakby po prostu połączę to w innej aplikacji. Ale w sumie git. Może takie coś, nie, jakąś ładną. O, to ci damy, tak. Dobra, git, ale ten uśmiech taki trochę straszny. Można mniejszy? O, tej migi wcześniej nie widziałam chyba. Nie jestem dzieckiem. Teraz możemy tobie dać jakąś grzywkę chyba, bo... Ty chyba źle wyglądasz bez grzywki. O nie, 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 nie mówię, że źle wyglądasz bez grzywki. Chyba damy tobie... U, to ładnie, ale nie, tobie damy to. Jakby to po prostu zmienimy. Dobra, mamy naszą sześcioosobową rodzinkę, w tym ja tutaj, hej. Będziemy musieli później wymyślić imiona, więc to już w przyszłym odcinku.
W tej chwili, jak nagrywałam, było 46. W tej chwili jest 54. Nie chcę w tej chwili się liczyć matematycznie, ile już nagrywam, więc wy możecie mi policzyć i... Nie wiem. Bo nie macie komentarzy, więc możecie mi policzyć i tyle. A ja w tym czasie próbuję to jakoś zamienić w odcinek, a nie tylko w przygotowanie do odcinka, więc no. I ja na chwilę się wyłączam. Berek! Dobra, przestań gonić. Suń się. Nie. Ej, on mnie zepchnął. Nie on, tylko twój brat. Puf. Ej. Dlaczego pokazuję? Bo słyszałam, że są nowe emotki. Nie, nie macie, mnie oszukano. Kurka, dziad jeden mnie oszukał. No dobra, przestań, przestań. Masz. Szklankę wody. Dziękuję. No. A teraz się ucisz, bo się zdenerwuję. No to się bawmy. <laughs> Ja sobie tutaj się pobawię na podusi. <laughs> Cześć, ja stąd znikam. No dobrze. Przepraszam pana. A, tak, dobrze. To jest moja kolej, dobrze. To bla, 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 bla. Mamo, ale po co tutaj z wami jesteśmy? Właśnie, nie możemy po prostu pójść do tego domu? Nie, nie możemy. Muszę najpierw zarejestrować potrzebne informacje. Aha, dobra, to ja pójdę tu zagrać w ping-ponga. Dobra, poczekaj, pójdę z tobą. Czekaj, jakoś się to tak... Ej, czemu on na tym stoi? Czemu oni na tym stoją? Przepraszam bardzo. Dobra, zacznę. Puf, puf. Puf, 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 puf. Wygrałam! Nie, bo ja, nie, bo ja, nie, bo ja, nie, bo ja. Nie, bo ja, tralalala. Mhm. Coś. Ech, ja tutaj chyba zaraz usnę. No dobrze, dobrze. To jest kawa, wypij sobie. To nie moje. Nawet mi kawy nie dasz, tylko muszę jakąś czyjąś pić. Dobrze, już ci robię. Jaką chcesz? Latte, espresso, cappuccino. Lata, ty co myślisz, że jakieś kapuczapu będę piła? Proszę, dziękuję.
Przepraszam, ale teraz jest moja kolej. No wiem, po prostu sorry. No dobrze. Daj tylko papiery do podpisania, ma pan długopis? Tak, mam chyba. No chyba nie mam. Masz szczęście, że jak zwykle ja na wszystko jestem przygotowana. Proszę, długopis. Tu, żebyście nie narzekali, proszę bardzo, ma długopis i papiery podpisuję. Dobrze, dziękuję. To do widzenia. Do widzenia. Dobrze, dzieci, chodźcie. No nareszcie. Ile my tu jesteśmy? 3 godziny? Właściwie to nie. Właściwie to nie całą godzinę. W prawie godzinę to tak dużo? Mama, apa, apa. Jakie apa? Macie nogi, to idźcie piechotą. W sumie już sama nie wiem, o co chodzi, ale ok. Zobaczcie, wiem, że wy pewnie już to wiecie, ale zobaczcie, nowe miejsce do budowania domków. Super, i to takie wielkie miasto. Pewnie od tych dwóch nowych dodatków, ale my sobie właśnie musimy wybrać, gdzie oni chcą mieć dom. Czy chcą mieć gdzieś w jakimś, gdzieś tak tutaj koło nad morzem może? Tu jest nad morze? Czy gdzieś może tak koło na wsi, jakieś takie malutkie osiedle, czy może wolą mieć w mieście, w dużym mieście. A zobaczmy, w których miejscach. Co to oni budynki usuwają, jak my budujemy? Aha, czyli te i to, nawet tak jak w tym był tam, i to, to, i to, i to oni chcą budować dla osiedli, to ja nie mam mowy. Jeszcze boisko chcą, jakiś tam był taki, o jakimś tam typku, który koło lasku będą mogli sobie chodzić, to też mogę jakąś sobie pomyśleć historię, ale nie tu. Tu jest niedaleko w sumie do szkoły. Teraz jaki dom? Teraz jaki dom? Ogólnie nie mogę teraz kupić, może kiedy indziej kupię. W tym domu na pewno nie będą mieszkać, w tym, ani w tamtym, tym drugim, tym czymś. W tym na pewno nie. Teraz ten. Czy ten? Nie, ten. No to tak. Czy ten niebieski? Czy ten? Czy ten? Czy ten? W sumie sześcioosobowa rodzina. Ja zawsze marzyłam, żeby mieć dom. Marzyłam zawsze. Ale to jakby nie była, jest willa i też w sumie dom. No i tak w sumie teraz nie wiem. No patrzcie, jak to byśmy zbudowali. A to, no to też jest jakaś różnica, nie?
O, to może wiem. To może zrobimy tak, no tak, włączy się. Zrobimy coś takiego. Oni będą mieli dwa domy, tak? Co o tym myślicie? Zły pomysł, no też wiem. No nie wiem, na który się zdecydować w sumie. Może po prostu bym... Dobra, poczekajcie, a ja sobie szybko to jakoś wymyślę. Zdecydowałam, że walka będzie pomiędzy willą a tym domem. Tu mają ogródek. Mają dużo pokoi, a tu jest... Dobra, może niech tu się będzie. Ale nie, taki dom w środku takiego osiedla, to od razu odpada jakby. Przenieść. Jak to przenieść? Tu może. No i od razu mi znika, czyli problem jest tak czy nie? Czy ja bo już sama nie wiem. Tu przenieść, tu będzie ładnie koło drogi taka staki stał. Ta ich willa, niech sobie tutaj może postoi tu, tak. W ogóle mnie zawsze się podoba to, jak oni to budują. Raz, dwa, trzy i zbudowany dom. Raz. Ena, dua, lika, faka, torba, borba, ósma smaka, Deus, Zeus, ojciec Mateusz i Morele Pax. No i ten dom, no, słodko. Ja się kurczę boję trochę tego, że wybrałam ten dom. No, jak tutaj widzieliście to powiadomienie, albo nie widzieliście. Zostało mi 4 minuty na Toca Boca. Więc kończę ten odcinek i do zobaczenia. No. Już niebawem, buziaczki, pa!